Oto ona, ze swoją dziwną torbą. No dalej, dalej, pokaż, co tam jest. Kurczę, nie widać, zbyt rozmazane. Chyba jest czysto. Muszę to szybko ukryć, póki nikt nie zauważył. Muszę koniecznie pozbyć się tych rzeczy. A ta dziewczyna jest zbyt ciekawska. Widziała wczoraj te dokumenty. Mam nadzieję, że nie miała czasu, żeby zrozumieć, co to było. Dowód! Ukryła coś w kieszeni. Ale co to było? Jeszcze coś tam mruczy. W ogóle tego nie słyszę.
Zróbmy to tutaj. Światło jest tutaj dobre.
Okej, dawaj.
O, cześć!
O, cześć dziewczyny, miłego dnia! Robicie coś interesującego? Tak, mamy sesję zdjęciową. <laughs>
Tak, teraz połóż rękę na głowę i spójrz w lewo. Super.
Chciała coś zrobić, ale dziewczyny stoją jej na drodze.